Czym się różni psycholog od psychiatry? Pierwsza i taka jedna z właściwie najważniejszych różnic jest taka, że psychiatra jest lekarzem medycyny. Jest to lekarz, który skończył studia medyczne i później skończył specjalizację właśnie z psychiatrii. Tylko on może wystawiać recepty, tylko on może przepisywać leki, kierować na badania, dawać L4. On jest po prostu lekarzem. Natomiast psycholog skończył studia, nie jest psychologiczne, ale nie jest lekarzem. Psycholog daje diagnozy psychologiczne, udziela wsparcia psychicznego, stawia diagnozy, opiniuje, ale nie może wystawiać recept, nie jest po prostu lekarzem. Psycholog stosuje głównie środki farmaceutyczne, ale nie tylko, ale najczęściej właśnie ta metoda leczenia w przypadku psychiatrów jest właśnie środkami farmaceutycznymi. Psycholog to poradnictwo psychologiczne, ale ludzi zdrowych, mających jakiś dyskomfort psychiczny, jakieś problemy psychiczne, ale nie będących w sposób fizyczny chorych. Ta choroba fizyczna nie wpływa właśnie na te problemy psychologiczne. Pamiętajmy, że czy to psychiatra, czy też psycholog raczej współpracują ze sobą. Kiedy psycholog nie może wydawać recept, nie może przepisywać leków, te jego umiejętności też są nie takie, jak żeby mógł stawiać diagnozy takie jak psychiatra. Powinien skierować leczoną osobę do psychiatry. Tak samo psychiatrzy, kiedy to leczenie farmaceutykami, innymi metodami powinno być wsparte po prostu leczeniem przez psychologa, odsyła taką osobę, żeby udzielił jej również pomocy psycholog. Dzięki temu ta osoba może być jak najszybciej, jak najskuteczniej wyleczona. Po prostu ten i ten mają inne środki. Ten jest lekarzem znającym ciało człowieka, wiedzącym, jakie leki przepisać, żeby zapobiegać chorobom, posiadającym olbrzymią wiedzę właśnie też o psychologii. Natomiast psycholog zajmuje się głównie właśnie naszą psychiką, pomocą w radzeniu sobie z jakimiś problemami, z którymi nie mamy szans samemu sobie poradzić. I ta współpraca między psychiatrą a psychologiem powinna jest i najczęściej jest bardzo dobra. Jeśli leczona osoba potrzebuje drugiej osoby, czyli jeśli jest u psychiatry, psychiatra stwierdzi, że potrzebuje porady, pomocy psychologa, po prostu odsyła tą osobę do psychologa. I odwrotnie, psycholog, powinien odesłać badanego do psychiatry, kiedy wie, że sam nie jest w stanie sobie poradzić i nie ma środków, żeby pomóc danej osobie. Dziękuję za uwagę.